Usiądźmy na krótką chwilę. Drodzy, kilka dni temu tutaj rozważaliśmy, czy właściwie mówiliśmy o Melchizedeku, o królie, królu Szalem, Jeruszalem, Jerozolimy, kapłanie Boga Najwyższego, który, czytamy w Księdze Rodzaju w czternastym rozdziale, wyszedł powitać Abrahama powracającego po zwycięskiej bitwie, w czasie której odbił z rąk wodzów ościennych plemion swojego bratanka Lota. Dzisiaj list do Hebrajczyków powraca do tego tematu, w którym pokazuje nam owego Melchizedeka jako zapowiedź, jako osobę, która wskazuje na to, że kiedyś przyjdzie prawdziwy arcykapłan, prawdziwy król pokoju, Jezus Chrystus. Te postaci Starego Testamentu odczytywane bywają w kluczu właśnie pewnego rodzaju zapowiedzi proroctw dotyczących osoby samego Chrystusa. Zakończyć ten temat można taką ciekawostką, że mamy tutaj Melchizedeka w kościele. Co prawda go nie widać, ale kiedy będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu i zobaczymy monstrancję, w monstrancji białą hostię o, za szybką, tą okrągłą, to ta hostia tam jest, można przyjrzeć się uważnie, utrzymywana przez taki specjalny uchwyt w kształcie wąskiego półksiężyca. Takie trzymadło, które nazywane bywa lunullą, czyli właśnie takim maleńkim księżycem, to z języka łacińskiego, albo po prostu Melchizedekiem. Właśnie ta mała część monstrancji, która trzyma hostię, to jest Melchizedek, tak się nazywa, na pamiątkę tego, o czym słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Bohaterem drugiego czytania jest człowiek, a konkretnie jego uschła ręka. Uschła to znaczy bezwładna, nie wiemy dlaczego, czy jakieś porażenie, czy jakaś choroba. Uschła, bo pewnie nastąpił już zanik, jakiś regres mięśni. Jeżeli człowiek nie używa jakiejś kończyny, takie stare prawo biologiczne mówi, że organ nieużywany gdzieś tam zanika, wiotczeje, usycha właśnie. Pewnie jakiś niedowład, może wskutek jakiejś choroby, może właśnie porażenia, może jakiegoś wylewu. I Jezus mówi temu człowiekowi, każąc mu wyjść na środek, wyciągnij rękę. To jest bardzo ciekawy rozkaz, wyciągnij rękę, dlatego że on się pojawia wiele razy na kartach Starego Testamentu. Po raz pierwszy chyba wtedy, kiedy, to już Księga Wyjścia, Pan Bóg posyła Mojżesza i jego brata Aarona do Faraona.
I ci dwaj bracia stają przed faraonem i mówią: wypuść łotrze naszych rodaków z niewoli, chcemy iść na pustynię złożyć ofiarę, a faraon mówi nie. I wtedy Pan Bóg mówi, jak wam odmówi, to musicie pokarać Egipt różnymi tam plagami. I wyciągnijcie rękę i stanie się tam ciemność, albo wszędzie się żaby pojawią, albo jakieś komary, albo ciemności, albo woda w krew się zamieni i tak dalej. Dziesięć tych plag było, ostatnia to było pobicie pierworodnych przez anioła śmierci. Zawsze, kiedy faraon odmawiał, kiedy oni mieli sprowadzić na Egipt kolejną plagę, Pan Bóg im mówił: wyciągnij rękę, wyciągnijcie rękę. Potem, kiedy przyjdą, już będą uciekać z tego Egiptu nad Morze Czerwone, to znowu Mojżesz wyciągnie rękę i rozchylą się te fale tego Morza Czerwonego na boki, a oni, tak jak my tu w kościele między ławkami, przejdą po dnie suchą nogą, a potem znowu wyciągnie rękę i te wody się zejdą i jeszcze potopią faraona i jego wojsko. Więc wyciągnięta ręka to jest taki objaw, to jest znak, że Pan Bóg działa. Wyciągasz swą rękę, karmisz nas dosyta, śpiewamy w jednym z psalmów. No akurat nie dzisiaj, bo dziś ten piękny psalm o Melchizedeku, o tym, że ojciec zrodził swojego syna jak z jutrzenki rosę. Taki piękny obraz poczęcia w łonie niepokalanej dziewicy i wcielenia Syna Bożego. Ale ta wyciągnięta ręka jest znakiem Bożej obecności. Właściwie można powiedzieć, w Biblii w ogóle ręka jest znakiem obecności Boga, jest znakiem samego Boga, a w starożytnych czasach już chrześcijańskich ojcowie Kościoła tłumaczyli, że ręka to jest dosłownie obraz Boga w Trójcy Świętej jedynego. No bo co to właściwie jest ręka? Nie wiem, czy kiedyś zastanawialiście się, moi drodzy, gdzie się zaczyna ręka, gdzie się kończy. No właściwie koń-, zaczyna się w barku, a kończy się na końcu palców. To jest ręka, cała to jest ręka. No i ręka składa się zasadniczo tak trochę po wojskowemu tłumacząc grubiańsko i prostacko z takich trzech elementów, to znaczy z, z ramienia, z dłoni i z palców. Popatrzcie na, na siebie, na mnie. Ramię mamy zasłonięte, tak, bo jest zimno. Ja mam jakiś tam sutannę, polar, wyubierany jestem, bo zmarzluch i albę i ornat, nie widać mojego ramienia. I to jest znak Ojca, tego niewidzialnego, odwiecznego Ojca, którego nikt nigdy nie widział. Ale już dłoń, no nie mam rękawiczki, jakoś wytrzymam, już wszyscy widzą. To jest, ojcowie Kościoła tłumaczyli znak Chrystusa. To widziały go nasze oczy i dotykały go nasze ręce, tak apostołowie będą potem mówić o Jezusie.
A Jezus zostawił nam swojego ducha, tchnął ducha na Kościół i obrazem tego ducha są nasze palce. Popatrzcie, to trochę tak można wytłumaczyć, jakbym chciał przewrócić kartkę w tej książce, w tym lekcjonarzu. To co muszę zrobić? Najpierw wyciągam ramię w stronę tej książki, potem zbliżam dłoń, ale na końcu samą kartkę ujmuję palcami. Tak działa Pan Bóg. Ten niewidoczny, ukryty w niebie, daje nam swojego Syna, a On przez swojego ducha pozwala nam już coś tam dotknąć, zrobić, przeżyć naszą wiarę. Taki piękny obraz nosimy w sobie samego Boga i tajemnicy Trójcy, Trójcy Świętej. Wyciągnij rękę, kiedy Pan Jezus tak mówi do tego człowieka chorego, sparaliżowanego z uschłą ręką, to jest tak, jakby mu chciał powiedzieć: zacznij żyć Bogiem, niech Bóg przez ciebie działa. Ten Bóg w Trójcy Świętej. Wyciągnij rękę, tak jak tamtemu Mojżeszowi mówił, wyciągnij rękę i Bóg działał przez Mojżesza. Rozstępowały się te wody, następowały ciemności, czy te inne jakieś tam ohydne plagi, które dręczyły tych biednych Egipcjan, chociaż w sumie się im należało. Wyciągnij rękę. Pan Jezus tak nam dzisiaj mówi, każdemu z nas, wyciągnij rękę. Tak jak On wyciągnął rękę, połamał chleb, dał swoim uczniom, ci rozdali głodnym. Tak jak wziął chleb, połamał i powiedział, to już nie jest chleb, to jest ciało moje, bierzcie i jedzcie. Wyciągnij rękę, bierz, jedz z tego. To jest ciało moje, za ciebie wydane. Bierz kielich i pij, to jest krew nowego przymierza. Wyciągnij rękę. Czyli ja zrobiłem krok w twoją stronę, teraz pora na ciebie. Ty musisz coś zrobić, wyciągnąć rękę. To jest obraz tej naszej zażyłości z Panem Bogiem. On wyciąga swoją dłoń w naszą stronę, a my tak jak się witamy z kimś i też wyciągamy w rękę, w ten sposób rozpoczynamy jakąś relację, wchodzimy w jakąś bliskość przez podanie ręki. To właśnie msza święta jest takim momentem, kiedy wyciągamy rękę i podajemy sobie rękę z Bogiem. Stanowimy z Nim jedno, jesteśmy z Nim zjednoczeni. On ku nam się przybliża, ale nie chce, byśmy stali jak słup soli, ale wyciągnęli rękę w Jego stronę, odpowiedzieli na Jego miłość naszą wiarą. Amen.